Słuchajcie, ja wam nagram z Actiona tak na szybko haul, a potem mama przyjdzie i mi pomoże tam z Kika siatkę jeszcze ogarnąć. E, więc tak, tutaj mamy mm, no, płyn do mycia naczyń z jaśminą i pomarańczą. E, tutaj mamy dla ptaszków i jedno się oczywiście wywaliło. Coś takiego za około pięć złotych. E, tu jesteśmy w gratisie żelki, ale my z maszynką przechodzimy na dietkę. Więc no, e, pędzelek e, dla dziadka. Tu są leki w ogóle z apteki, więc nie będę pokazywać. E, płyn do W C, kostka. I kupiliśmy sobie takie skarpety złuszczające. A to jest taka maska dla stóp. I wzięłyśmy, wzięłyśmy sobie też hantelki. Tylko że one są właśnie z tym, że można sobie je trzymać i one około dwadzieścia złotych kosztowały. Także to jest na szybko haul z Action. Zaraz Wam pokażę Kika, Pepco i Takko Fashion.
No.
Cześć! Pokazuję się, bo z Actiona już tego. Teraz z Takko Fashion pokażemy. Tu się ogólnie będzie dużo działo. Więc mamy tak, bluzeczkę taką.
No bo Paulina jedzie na Sylwestra, więc sobie do, Zakopa do Zakopanego jedzie na Sylwestra.
Glitter Up the Night. Tak. I ona ogólnie kosztowała sześćdziesiąt złotych, a były teraz pełno przecen i kosztowała czterdzieści złotych w tym, tym. Także jest bardzo fajna.
W tym, tym. W czym dokładnie?
Takko Fashion.
No.
No i to jest fajnie, bo ma to podszycie i tak nie drapie, bo ja to jestem strasznie na to uczulona. Także to jest bluzeczka. Tu mamy sukienkę dla mojej chrześnicy mojej, <laughs> dla mojej kuzynki.
No. Mówię tak, mówię, jedna będzie ubrana jak Sylwestra, bo to i druga musi być ubrana.
Tak, ona siedemdziesiąt złotych kosztowała ta sukienka, a teraz pięćdziesiąt złotych, ale jeszcze z paniami się połączyłyśmy i chyba ona wyszła za dwadzieścia pięć złotych, coś takiego. Także Never Ending Party, tak wygląda.
No.
Wiecie co, jak ja bym ze szczuplatą nawet ja się w to wcisła. Tak szczerze mówiąc, bo to jest jaki rozmiar?
Bo to z, sto chyba.
Na dziesięć dwanaście lat, sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt dwa.
No.
No, elastyczny jest bardzo, o.
Ale ten materiał jest taki, sądzę, że, no, że powinna, no, że powinna teraz nam wejść w to.
Ja też w to powinnam wejść. I jeszcze spódniczka. Słuchajcie, to jest X S K, ale ja to przymierzyłam i weszłam w to.
W ogóle to może Paulina, ty później się ubierz w to i, i, i zrobisz taki ten.
Tak, pokażę, ale najpierw chcę pokazać ogólnie. To kosztowało czterdzieści pięć złotych, a było za trzydzieści złotych, ale tam te rabaty były, więc to się wygląda, że wydaje małe, ale no. Ale weszłam w X S K.
A mnie, mnie to się od razu wydawało na ciebie, ale no.
Tak, ale wolałam po prostu przymierzyć. Tu trochę takie pozaciągane jest, ale nie widać tego zbytnio. Zresztą tu i tak się może zaciągnąć przez moje koty. W Pepco kupiłyśmy dwie rzeczy. Ja kupiłam mojemu chrześniakowi taką zabaweczkę.
To jest z tymi koralikami takimi.
No, taką fajną. I ona kosztowała dyszkę.
I teraz jesteśmy, jesteśmy na etapie grzechotek, więc kupiłam mu takiego ananaska niebieskiego za piątaka. Fajne. No i jak jesteśmy już przy małym, to kupiłam mu takie gacioszki. Fajne, pomarańczowe.
One w rzeczywistości tam są ciemniejsze niż tu w, w telefonie.
I neon wychodzi.
No, no, taki ne.
No to jest taki pomarańczowy, ale ciemny. Telefon dzwoni. Dobra, później czekaj. No co się stało, ciocia? No, kupiłyśmy sobie kreacje sylwestrowe, no i małemu rzeczy też kupiłam.
No, no i Paulina tak się prezentuje.
Tak, tu troszeczkę mi bebzon wywalił, ale nie patrzę.
Powiem wam, że ja się chyba muszę położyć, bo... O, tak.
Dobrze z boku wyglądam? Z boku najlepiej.
Dobrze. Tak się fajnie błyszczy, fajnie.
No, ale tu troszeczkę komplet.
Wygląda to w sumie teraz tak, jak, jak cała sukienka.
No, taki komplecik. Dobra, jedziemy z małym. Bardzo fajne, mięciutkie i nie pocące się, mam nadzieję. Także te spodenki skończyłyśmy. Nie sześćdziesiąt siedem. siedemdziesiąt sześć rozmiar i trzynaście zeta kosztowały. Jedziemy dalej. E, Tutaj też dla małego mamy taką koszulę z bluzką, też na siedemdziesiąt cztery. Ale on jest, wiecie, jaki on jest wielki?
Tak. No.
Naprawdę.
To tak wygląda, jakby na odwrót pozakładał, nie? A to jest chyba zszyte w ogóle.
Nie, osobno.
Aha, czyli tam to w sumie może sobie osobno.
To jest bluzeczka taka na te zatrzaski, żeby łatwiej weszło ten. No i tu jest taka koszula, taki bez rękawniczek. I to kosztowało trzy dychy.
To nawet jako normalna koszulka może być chyba, bo to jest zapinane całe, nie?
Na zatrzaski to jest, bo
Całe jest, no całe jest zapinane. No to czyli to nawet jako zwykła koszulka taka.
o tutaj zatrzaski i tutaj tego, no.
No.
Trzy dychy to kosztowało. I słuchajcie, że idzie koniec roku i nowy początek, to kupiłam sobie czarną koszulkę. Ja po prostu brakowało mi czarnej zwykłej podkoszulki, bo tą, co mam pod sobą, jest już taka niefajna, więc tą zadyszkę sobie kupiłam, taką zwykłą, prostą. Marzenka kupiła sobie stanik sportowy. Tak to wygląda, X L K, to jest kolor miętowy, nie?
No.
I on dwadzieścia pięć złotych kosztował i z tyłu nie ma zapięcia.
Ja mam na sobie taki tylko czarno-różowy.
No zaraz pokażę. Ja sobie wzięłam czarno-różowy. Tu ma z tyłu te takie tyłki.
Ale ja mam na wzór tamtego, nie tego, co ty tutaj ten.
Tak, ty co masz tego, na wzór swojego. No i tutaj też masz z przodu krateczkę, tu ma ten miseczkę, mam nadzieję, że wejdę. No i to jest rozmiar M, co nie?
Bo ja to miałam jeszcze takie z tym zapinaniem.
Tak, ale ja nie mam zapinania.
Normalnie ze, sprzęcz ze sprzęczkami. I powiem wam, że tak mi się ciasno w niego wchodzi, że normalnie...
Tak, także ja nie mam też bez zapinania, mam po prostu wciskane i M-kę.
Ale może jak schudnę, to biust mi ten, bo ja teraz program mam swój nowy, odchudzający to.
Yy, I tutaj mam yy, leginsy takie.
O, tu mają białe e, nogaweczki. I tu słuchajcie, jeszcze z tyłu coś takiego odkryłam. Kieszonkę. To jest na pupci.
No bo to sobie na telefon możesz wrzucić do tyłu nawet.
Ale ja na pupci telefonu nie trzymam.
A słuchawki do przodu. <laughs>
No. Także tak się z tyłu prezentują. Ja sobie po prostu wzięłam L-ki, żeby były większe. No po co się wciskać w M-ki? <laughs> Chociaż w X, S-ka weszła mnie. Także tak się prezentują, fajne tego. No i tak będę w domu ćwiczyła, ale może w końcu się zmotywuję. Zresztą wszystko mi, patrzcie, pasuje kolorystycznie. I te hantelki też mi pasują.
To ja będę nagrywać, jak ona będzie ćwiczyć, bo my żeśmy z córką teraz do planu odchudzania przystąpiły.
Ło, to może... Tak, dlatego sobie wszystko kupiłam, żeby się zmotywować. Ale leginsy cztery dychy kosztowały. No i ja się tak prezentuję.
No i bardzo ładnie.
No. Ej, ciekawa jestem, czy wejdę w Julki sukienkę. Zrób cięcie, zobaczymy. Słuchajcie, ja w to weszłam, jak moja kuzynka w to nie wejdzie, to jest hit. A ja wiecie, że rosnę, rosnę. I mój siniak też. Dobra, także no. Pokazane też co do mojej kuzynki. Na Piotrka się nie wciska, bo się nie wcisnę.
No.
Pa, pa!
Pa, pa.